W ratuszu odbyła się uroczysta sesja naukowa poświęcona judaizmowi, jego lokalnej historii i współczesności. Spotkanie odbyło się w ramach obchodzonego w Bielsku-Białej i Oświęcimiu ogólnopolskiego osiemnastego Dnia Judaizmu. Renata Kałuża, zawodniczka Beskidzkiego Zrzeszenia Sportowo-Rehabilitacyjnego Start w Bielsku-Białej, najlepszym sportowcem niepełnosprawnym w dwa tysiące czternastym roku. Pierwszy i jak na razie jedyny w Bielsku-Białej punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych funkcjonuje na terenie Zakładu Gospodarki Odpadami. W dzisiejszym wydaniu serwisu nieco informacji o jego działalności. Zimowe ferie dla uczniów naszego regionu już za pasem. Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji ma już gotowy kalendarz zajęć skierowanych do bielskiej młodzieży. W Galerii Bielskiej B W A niecodzienna wystawa. Leszek Lewandowski w swoich pracach opartych na optycznych złudzeniach porusza wątek irracjonalizmu ludzkiej duszy. W ratuszu odbyła się uroczysta sesja naukowa poświęcona judaizmowi, jego lokalnej historii i współczesności. Spotkanie odbyło się w ramach obchodzonego w Bielsku-Białej i Oświęcimiu ogólnopolskiego osiemnastego Dnia Judaizmu. Po wspólnej modlitwie chrześcijan i Żydów w miejscu pamięci przy Międzynarodowym Pomniku Ofiar w Oświęcimiu uczestnicy Dnia Judaizmu spotkali się w sali sesyjnej Urzędu Miejskiego w Bielsku-Białej. W sesji uczestniczyli dostojni goście, a wśród nich między innymi naczelny rabin Polski Michael Schudrich, biskup diecezji cieszyńskiej Kościoła Ewangelicko-Augsburskiego Paweł Anweiler, biskup diecezji bielsko-żywieckiej ksiądz Roman Pindel, ambasador Izraela w Polsce Anna Azari, ksiądz doktor Manfred Deselers z Fundacji Centrum Dialogu i Modlitwy w Oświęcimiu oraz duchowieństwo, przedstawiciele samorządu i środowisk społecznych.
Oznacza, jak tego doświadczam na drodze mojego życia, mojej wiary.
Przybyłych do ratusza oficjalnie przywitał prezydent miasta Jacek Krywult.
Krótkie osobiste świadectwo Żyda.
Drodzy Państwo, fakt, że osiemnasty Ogólnopolski Dzień Judaizmu odbywa się właśnie w stolicy Podbeskidzia, postrzegamy jako ogromny zaszczyt i przywilej. Jestem przekonany, że nasze miasto jest odpowiednim i właściwym miejscem do rozmów na temat dialogu chrześcijaństwa z judaizmem. Do takiego twierdzenia upoważnia przede wszystkim bogata historia Bielska-Białej. Nasze miasto zawsze było swoistą kulturową mieszanką. Na jego pozycję i status pracowali przez lata ludzie różnych wyznań i wielu narodowości. Byli wśród nich także Żydzi. Dość powiedzieć, że przed wybuchem drugiej wojny światowej społeczność żydowska stanowiła blisko jedną czwartą wszystkich mieszkańców miasta.
Należy też dodać, że zawsze bardzo sprawnie i profesjonalnie funkcjonowała tutaj gmina żydowska wyznaniowa. Powstała ona już w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku i bardzo szybko została uznana za najlepiej zorganizowaną i najbardziej postępową na terenie Śląska Austriackiego. Bielska gmina żydowska do dziś zresztą jest bardzo aktywna i myślę, że to także miało wpływ na wytypowanie naszego miasta do organizacji obchodów Ogólnopolskiego Dnia Judaizmu.
Spotkanie otworzyła sesja naukowa, podczas której wykład zatytułowany Dziś synagogi, jutro kościoły wygłosił doktor Jacek Józef Proszyk. Po nim odbył się panel dyskusyjny, który poprowadził prezes Katolickiej Agencji Informacyjnej Marcin Przeciszewski. Renata Kałuża, zawodniczka Beskidzkiego Zrzeszenia Sportowo-Rehabilitacyjnego Start w Bielsku-Białej, najlepszym sportowcem niepełnosprawnym w dwa tysiące czternastym roku. Podczas dorocznej gali Mistrzów Sportu, na której w sobotę dziesiątego stycznia uhonorowano zwycięzców osiemdziesiątego plebiscytu Przeglądu Sportowego i Telewizji Polskiej, tytuł najlepszego sportowca niepełnosprawnego za sukcesy osiągnięte w dwa tysiące czternastym roku otrzymała Renata Kałuża. Niepełnosprawna zawodniczka bielskiego klubu znalazła się w gronie największych gwiazd polskiego sportu Kamila Stocha czy polskiej reprezentacji siatkarzy. Renata Kałuża uprawia kolarstwo ręczne. Na swoim handbike'u podczas odbywających się na przełomie sierpnia i września Mistrzostw Świata w Greenville wywalczyła dwa medale. Najpierw brąz w jeździe indywidualnej na czas na dystansie ponad szesnastu kilometrów, a następnie złoto na dystansie pięćdziesięciu jeden kilometrów ze wspólnym startem. Panią Renatę zastaliśmy w Hiszpanii, gdzie aktualnie trenuje.
Teraz wszystko podporządkowałam pod handbike, nawet zrezygnowałam z pracy, żeby móc więcej trenować, lepiej się przygotowywać, mieć, mieć też więcej czasu na regenerację. Poziom tak naprawdę jest naprawdę bardzo wysoki i z roku na rok ten poziom wzrasta, więc wydaje mi się, że też jest coraz trudniej w ogóle wybić się gdzieś tam do czołówki. Tak naprawdę dopóki, kiedy, dopóki pracowałam, mniej czasu poświęcałam, to ciężko mi było gdziekolwiek się wkręcić, że tak powiem, i, i, i bardziej rozwinąć. Ale kiedy zrezygnowałam z pracy i praktycznie w stu procentach poświęciłam się sportowi, zaczęło to przynosić jakieś efekty, no bo zaczęłam profesjonalnie pracować z trenerem, z jakiś tam czas temu z rehabilitantem, który pomagał mi się regenerować. No i wydaje mi się, że praca tych ludzi, moja praca, praca osób, które pomagają, doprowadziła do tego, że, że udało mi się dostać do czołówki i teraz jakoś utrzymuję ten poziom, a nawet teraz <laughs> sta- staję na podium częściej.
Pierwszy i jak na razie jedyny w Bielsku-Białej punkt selektywnej zbiórki odpadów komunalnych funkcjonuje na terenie Zakładu Gospodarki Odpadami. W dzisiejszym wydaniu serwisu nieco informacji o jego działalności. PSZOK to często używany skrót pochodzący od pełnej nazwy Punktu Selektywnej Zbiórki Odpadów Komunalnych. Tutaj mieszkańcy w ramach ponoszonej opłaty za odbiór odpadów powinni przywozić te, które nie kwalifikują się do wyrzucenia do domowych pojemników na odpady suche, mokre lub popiół. Zaliczamy do nich odpady niebezpieczne dla środowiska, wielkogabarytowe, zużyty sprzęt R T V i A G D, odpady problemowe, budowlane z drobnych remontów mieszkań czy odpady zielone pochodzące z pielęgnacji przydomowych ogródków. PSZOK powstał pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Na początku odwiedzało go kilka osób dziennie, dziś kilkadziesiąt.
PSZOK otwarty jest dla wszystkich mieszkańców, można przyjeździ-, przyjeżdżać z takimi odpadami nawet codziennie. PSZOK otwarty jest od szóstej rano do dwudziestej, od poniedziałku do piątku, w sobotę od siódmej do czternastej. Można tutaj przywozić odpady takie, które tak naprawdę powstają codziennie u nas w mieszkaniach, jakieś baterie zużyte, świetlówki, takie odpady, które, tak jak już powiedziałam, nie powinny w żaden sposób trafić ani do odpadów suchych, ani do odpadów mokrych. Na początku trzeba dokonać pewnych formalności, trzeba wykazać się, że jest się mieszkańcem Bielska Białej. Również wypełniany jest taki formularz, którym deklarujemy rodzaj odpadu, który przewieźliśmy. Odpady, które przewozimy, powinny być posegregowane. Na terenie PSZOK-u są przygotowane odpowiednie kontenery, do których umieszczamy odpowiednie, zgodnie z opisem, odpady. Pomagają tutaj nasi pracownicy, jeżeli są jakiegoś, jakiegoś rodzaju problemy z zakwalifikowaniem odpadu, jakiego rodzaju to jest odpad, to nasi pracownicy oczywiście pomagają tutaj mieszkańcom Bielska Białej. Dopóki na terenie Bielska Białej nie powstaną lokalne, mniejsze PSZOK-i, do których na bieżąco mieszkańcy powinni przywozić odpady takie mniejsze, problemowe, jakieś baterie zużyte, świetlówki, to mieszkańcy powinni przywozić tego typu odpady do Bielskiego Z G O, do PSZOK-u.
Zimowe ferie dla uczniów naszego regionu już za pasem. Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji ma już gotowy kalendarz zajęć skierowanych do bielskiej młodzieży. Oferta akcji Zima w mieście na sportowo jest w tym roku bogata. Zaplanowano zawody narciarskie, halowe turnieje piłki nożnej i siatkówki dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjów i młodzieży ze szkół ponadgimnazjalnych. Jeszcze większą grupę uczestników powinny przyciągnąć zaplanowane warsztaty.
Imprez jest dużo, natomiast przede wszystkim kładziemy nacisk na warsztaty, ponieważ jest, cieszą się one bardzo dużym zainteresowaniem w różnych kategoriach, począwszy od gier zespołowych, czyli koszykówka, piłka siatkowa, indywidualny tenis stołowy, jazda na łyżwach, jazda na nartach, pływanie.
Można się zapisywać w dalszym ciągu na poszczególne warsztaty. Zapisy trwają do dwudziestego dziewiątego, czyli do przyszłego piątku, w dziale organizacji imprez przy ulicy Karbowej w hali wielofunkcyjnej.
Szczegóły dotyczące akcji Zima w mieście na sportowo można znaleźć na stronie internetowej Bebosiru. W Galerii Bielskiej B W A niecodzienna wystawa. Leszek Lewandowski w swoich pracach opartych na optycznych złudzeniach porusza wątek irracjonalizmu ludzkiej duszy. Dwa wątki, czyli akcja równoległa, to tytuł wystawy, ale i zapowiedź podwójnego jej odbioru. W warstwie wizualnej jesteśmy oszukiwani przez optyczne sztuczki, które zamazują prawdę o tym, co rzeczywiście widzimy. W sferze ducha i symbolu odbiór tak przedstawionych prac ociera się o aspekty nieskończoności, tworzenia światów równoległych, a niektórzy krytycy dopatrują się tu również teorii fizyki kwantowej. Niezależnie jak na to popatrzymy, oglądanie prac Leszka Lewandowskiego przynosi sporo niespodziewanych wrażeń. Warto dodać, że zwiedzanie sali wystawowej B W A powinno się odbywać zgodnie z zaleceniami artysty naniesionymi na specjalną instrukcję, którą otrzymują wszyscy goście galerii.
Ciemno i na dodatek z instrukcją.
Tak, z instrukcją, dlatego że niektóre prace wymagają takiego dodatkowego właśnie podejścia, bo są takim <clears throat> quasi halucynogennym. Instalacja imaginoskop zwłaszcza, czy też pokój zwierzeń właśnie wymagają jakby tego typu podejścia.
Jaka jest idea? Bo dla niektórych może się wystawa wydawać mocno techniczna, z wykorzystaniem zjawisk optyki, ale tu jest chyba drugie, głębsze dno.
No oczywiście, oprócz tej strony optycznej, czyli takiej, powiedziałbym, chyba bardzo atrakcyjnej, <laughs> jest też warstwa treściowa, która jest z jednej strony mocno chyba depresyjna, dlatego między innymi też taka ciemność, ale też jak gdyby każda praca ma pewnego rodzaju inspiracje, prawda, które dotyczą bezpośrednio głównie tej pracy.
To jest takie zaglądanie wewnątrz do środka swojej duszy.
No poniekąd też, tak, oczywiście, tak, bo też yy, ważne tu są zainteresowania, czyli pewnego rodzaju wątki, które w tych pracach są widoczne, na przykład w pracy Kanał <clears throat> jest to nawiązanie właśnie do filmu Andrzeja Wajdy, do tego, jak patrzymy na Powstanie Warszawskie, albo też yy, ta praca powstała między innymi z myślą o wystawie polsko-niemieckiej, także to też było tak z taką delikatną dedykacją dla <clears throat> Niemców, którzy w tym właśnie pokoleniu nie znają raczej tych wątków.